Dzień dobry, kochani. Witam w roku dwa tysiące czternastym. Jest dzisiaj pierwszego stycznia. A jak zwykle piękna pogoda na Hawajach. Um, I od samego rana, od samego początku ten rok i fakt, że jest um, nowy księżyc dzisiaj, nowia księżyca. Więc e, wszystko jakieś jest takie inne, pełne życia, pełne energii. I dlaczego w takim razie nie pomówić o tym, jak nagle pomyśleć o tym nowy rok, nowa ja, nowy ja, nowy ty. Ok? Pod tym względem. I tu nasuwa mi się pytanie, bo my wszyscy myślimy o rezolucjach na nowy rok i bardzo słusznie. Większość tych bardzo, um, tych ludzi z olbrzymimi ży- życiowymi sukcesami mają swoje rezolucje, plany i to pod ręką na co najmniej pięć, dziesięć, piętnaście lat do przodu, co chcą osiągnąć i w którą stronę poruszają się. Ale pomyślałam sobie, że pomówimy o czymś trochę bardziej głębszym. Otóż, czy przy tych rezolucjach, przy tych planach pamiętamy o tym, kim my naprawdę jesteśmy? Kim my jesteśmy? Nie kim inni chcą, żebyśmy byli. Nie innych oczekiwania, tylko tak naprawdę kim my jesteśmy. Słuchajcie, koniecznie trzeba nad tym się zastanowić, pomyśleć i zdecydować. Ponieważ od samego małego już temu dziecku się mówi, jak ma postępować, kim ma być, że to dziecko zatraca osobowość, a zatraca swoją indywidualność i tak naprawdę, kiedy dorośnie, to już i nie wie, kim jest. W związku z tym trzeba się koniecznie odnaleźć, szczególnie w tym roku, który będzie siódemką, więc takim rokiem spirytualistycznym, ale też i właśnie um, zagłębieniem się, to będzie sprzyjało temu wejściu do środka i znalezieniu odpowiedzi, kim ja tak naprawdę jestem, co ja w tym życiu chcę osiągnąć, po co ja tu przyszedłem, po co ja się w ogóle urodziłem. I jak będę na łożu śmierci, to czy powiem, że życie faktycznie przeżyłem, przeżyłam najlepiej, Jak potrafiłam? Czy też gdyby dane mi było wrócić jeszcze raz, byłoby to zupełnie inne widowisko. Okay? W związku z tym um, powiem wam, kochani, tylko tyle. Bądźcie sobą. Jest bardzo trudno być sobą, ponieważ będziecie skrytykowani, będą was nazywać, o, makręćka, o, nie wie co mówi, o, szalona. Szalona dla jednego, dla drugiego bezcenna. Bo teraz ja wam powiem, co się stanie, kiedy nie będziecie sobą. Jaką cenę trzeba będzie zapłacić i wszyscy, którzy będą mieli z wami do czynienia. Spotyka się chłopak z dziewczyną, czy kobieta z mężczyzną. No i co my robimy? Na randki się umawiamy, ubieramy się pięknie, malujemy, no i wszyscy jesteśmy bardzo mili i serdeczni. I jeżeli wymagane jest, żeby powiedzieć, że jesteśmy kimś, kim nie jesteśmy, powiemy, bo nie chcemy tej osoby zrazić. Właściwie przedstawiamy się w świetle tej osoby, która się nam podoba. Nie chcemy ją stracić, chcemy ją zyskać, chcemy, żeby się nam zakochała, a boy, pisze się całe olbrzymie tomy książek, całe półki na temat, jak zdobyć milionera, jak przyciągnąć tego mężczyznę, jak zrobić, żeby się w tobie zakochał. Ja ciągle na komputerze mam, gdzieś mi skądś przysyłają, jak masz mówić, czy myśleć, czy pokazać jemu, jaka jesteś, żeby jego zdobyć. No przecież, kochani, to wszystko jest zupełnie bez sensu. No bo co z tego wyjdzie? No, ej, zdobyliśmy czy tę kobietę, czy ten mężczyznę, bo ja myślę, że idzie w obie strony. I co? Po paru miesiącach, jeżeli nie po roku, zaczynamy być sobą, bo już nie damy dłużej rady udawać tego kogoś, kogo udawaliśmy miesiące temu. I teraz nagle patrzymy na siebie, my jesteśmy zupełnie innymi ludźmi. My nie wyszliśmy za mąż, czy nie ożeniliśmy się z tą osobą, z którą my chodziliśmy, spotykaliśmy się. Zakochaliśmy się w tej osobie, dlatego się odkochujemy, zaczynamy się nienawidzić, rozwodzimy się, dzieci płacą cenę tego udawania. Więc dlatego mówię, bądź sobą. Dla swojego dobra, dla czyjegoś. Wierz mi, Chce, chcemy, żeby zakochano się w nas, w nas samych, dla nas samych, nie dla kogo innego. Nie ma sensu być duplikatem, ponieważ ta osoba już gdzieś istnieje. To tylko my, tacy jacy naprawdę jesteśmy. Z wadami, dla któ-, dla ko-, myślimy, jedna p-, osoba powie nam, że to nasza wada, inna osoba zakocha się w nas z powodu tej wady. Więc teraz jesteśmy z ludźmi, którzy są dla nas niewłaściwi. I dlatego to jest krótka piłka. To jest wszystko na krótką metę. To nic nie jest na do końca życia. Dopiero jeśli ktoś w nas zakocha się, w naszych zaletach i w naszych wadach, i w naszych przywar, co by to nie było. Najgłupsza rzecz, najśmieszniejsza. Ale tylko wtedy, kiedy ten ktoś zna nas naprawdę, takich jakimi jesteśmy, i akceptuje nas i zakocha się w tym, kim my naprawdę jesteśmy, nic innego nie ma w ogóle sensu. Kompletnie. Więc uwzględnijmy w tych naszych rezolucjach i planach siebie samych. Okay? Dużo ludzi będzie próbowało nas wszystkich zmieniać. Od małego, ale potem i, i w dorosłym wieku. O, wiecie, można zmienić, próbować zmienić coś, że ktoś nosi białe skarpetki do a, czarnego garnituru. Nie myślę, żeby to już pewno się zdarzało, no ale na przykład taka wada, to nie jest wada. Może być coś poważniejszego, że chcemy, żeby ktoś przestał palić papierosy. Może uważamy, że za dużo pije alkoholu. Może gra w karty, a nie chcemy. Może za długo przesiaduje na telefonie. Takie rzeczy, które no, są poważne, ale to też jest jeszcze do naprawienia i do zmiany. Co jest prawie niemożliwe do naprawy i do zmiany, to jest to, jeżeli ktoś w nas nie wierzy. Jeżeli ktoś mówi, żebyśmy jesteśmy na przykład bardzo spirytualistyczni i ktoś nam mówi, że hmm, to wszystko to są zabobony, to wszystko to jest przeniewierzenie. I teraz oczekują od nas, żebyśmy zatracili swoją indywidualność, żebyśmy przestali być tymi, kim, napra- kim naprawdę jesteśmy. Od czegoś takiego trzeba się odsunąć, ponieważ zniszczy nas to. Um, ja to słyszałam i muszę opowiedzieć króciutko historię, która wydarzyła się gdzieś w Polsce.
I o tym podobno było czy w telewizji, czy w gazetach, że człowiek był mistrzem, no tak myślę, że mistrzem w Reiki, tak jak ja jestem. Będziemy o tym mówić, będzie osobny o tym program. Jest to po prostu pomaganie ludziom energią od Boga, z kosmosu, jakbyśmy to nie nazwali. Ale to jest boska, najpiękniejsza energia, która nikomu jeszcze nie zaszkodziła, a bardzo pomogła. I była wynaleziona w Japonii przez Japończyka, który urodził się i wychował jako katolik. O czym mało kto wie. Ale o tym będziemy mówić, o całej historii. I ten człowiek w tej Polsce próbował ludziom pomóc tą swoją dobrą energią, ale rodzina, która była katolicka, bardzo katolicka, bardzo religijna, prawie odchodzili od rozumu, żeby tego człowieka odwołać od jego powołania. I doszło do tego, że on przestał to robić. On przestał być sobą, on przestał dzielić się tym darem od Boga, który ma. Po to, żeby żona przestała się kłócić, żeby rodzina od niego się odsunęła w tym atakującym. Słuchajcie, to jest tragedia. To jest naprawdę tragedia. My będziemy o tym mówić więcej, kiedy przejdziemy do Reiki. <laughs> Wspaniała sprawa i kochani, to jest przyszłość, ponieważ ta nasza planeta i my sami potrzebujemy tyle miłości i tyle pomocy, ile tylko jesteśmy w stanie w ogóle pojąć i zaakceptować. Może nam ktoś nie wiem jak pomagać, ale jeżeli nie zaakceptujemy tej pomocy, to nic z tego nie będzie. Więc to musi być ktoś da, ale i kto musi być, kto odbierze i musi być to medium, to pośrodku. Okay? Żeby zmienić, dużo nas mówi, ja chcę zmienić swoje życie. Ja nie jestem zadowolona, ja jestem znudzona. Żeby zmienić życie, to trzeba zmienić postępowanie. To, co robiliśmy, odłożyć, zacząć coś od nowa. Albert, Albert Einstein powiedział, robisz to samo, oczekujesz innych rezultatów. Jest to definicja nienormalności. Ja o tym mówiłam wiele razy, ale podkreślam to jeszcze raz, ponieważ jest to ogromnie ważne. Obudzicie się i nie możecie robić dokładnie tego samego i myśleć tak samo, bo życie bierze się z czynów. Czyny biorą się z akcji, z akcji biorą się z myślenia. Jeżeli robimy i myślimy tak samo, nasze życie będzie przebiegało dokładnie tak samo. Nic a nic się nie zmieni. I to wam gwarantuję. Chyba że sam Pan Bóg chce coś wreszcie zmienić.
Więc inne życie, inne akcje i inne myślenie. I znowu tutaj jest moja książka, do której naprawdę zachęcam, Mysli przy kawie, ponieważ tę książkę napisałam właśnie z tego powodu, żeby tym, którzy chcą zmienić swoje życie, żeby właśnie zrobili to, zaczęli inaczej myśleć, bo wszystko zaczyna się od jednej, zwykłej, prostej myśli, która kiełkuje, rodzi się w akcję i akcje w czyny, a to kształtuje o naszym życiu. Wszystkie te myśli mają bardzo głęboki sens. Ogromnie zachęcam do przeczytania tego. I nie tylko przeczytania, ale przemyślenia. Codziennie. Dajmy sobie rok czasu na to. I idźmy w to, i w to, i w to. Odpowiadajmy na te pytania. I na pewno zmieni to wasze życie, słuchajcie. Z- Także bardzo was proszę w tym nowym roku, który myślę, że będzie wspaniałym rokiem, pełnej super energii. Ale kiedy chcemy, żeby było ono szczęśliwsze, nie bądźmy wśród ludzi, którzy są negatywni i pesymistami. Wiecznie narzekają, wiecznie im się nic nie podoba, wiecznie mają na co mówić i mówić i narzekać. Odsuńmy się od tych ludzi, okej? Odsuńmy się od złych wiadomości w telewizji czy w gazecie, jak ja nazywam te gazety szmatławcami, bo one są tylko po to, żeby nas nakręcić na to negatywne i złe i na narzekanie. Odsuńmy się od czegokolwiek by się nie działo w naszych środowiskach, gdzie będzie to samo. Wszystko negatywne, wszystko chore, wszystko nieszczęśliwe. Jeżeli już nieszczęśliwe, bo na przykład są um, zwierzęta, które są przywiązywane do drzew w lesie, po to, żeby nie trafiły z powrotem do domu. Czy psy, które są przywiązywane do zderzaka samochodu i ciągnięte, bo chcemy je okaleczyć i zabić. O tym mówmy. O tym mówmy i to będzie super rok, żeby wstawić się za bezbronnymi, bezbronnymi dziećmi, bezbronnymi zwierzętami i bezbronnymi starszymi, o czym ja też w swojej książce mówię. Ogromnie to ważne. My musimy kochać naszą ziemię i kochać to wszystko, co sobie samemu nie może poradzić. Im trzeba pomóc. Po to my jesteśmy, po to Pan Bóg dał nam więcej siły, mądrości, rozumu, a żebyśmy pomogli innym. Jest to nasz obowiązek.
Kochani, i na tę notę bądź sobą. I koniecznie przestudiuj tę książkę. Przestudiuj. Odpowiedz na te pytania. Jeżeli pragniesz ulepszyć swoje życie. Jeżeli jest ono już super, można ją tylko przeczytać i powiedzieć: o, ja jestem szczęśliwa, wszystko jest idealne, nic nie muszę zmieniać. Gratulacje. Gratulacje, naprawdę do pozazdroszczenia. Ale jeżeli jest gdziekolwiek coś, co myślisz, że dałoby się ulepszyć, zachęcam. Bardzo zachęcam. Kochani, szczęśliwego nowego roku. Bądźcie sobą, żeby nie wiem co. Niech nas się kochają ci, którzy na nas zasługują, a my na nich. Żebyśmy się nigdy nie rozstali. Bądźmy kochani i kochajmy dla właściwych, z właściwych przyczyn. I na tę zakochania notę kończę. Pozdrawiam, całuję i ściskam. Szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia przyszłym razem. Aloha z pięknych Hawajów.